Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, ze mną jest Yoshella i Ren.
Hello!
Hejka.
I dzisiaj, moi drodzy, jesteśmy w G T A Online, jesteśmy pod szkołą, <laughs> ponieważ dzisiaj jest poniedziałek.
E,
No niestety.
Dzisiaj jest Monday.
poniedziałek i
No niestety, dzisiaj jest poniedziałek i ogólnie właśnie problem jest taki, słuchajcie, e, bo jak wszyscy zwijemy, to nie będzie ten, będzie brakowało ludzi czy coś, bo jest kartkówka z maty i ogólnie jeszcze jest ten, e, dyktando z polskiego później e, i lekcje dziewiąta czterdzieści w ogóle, za chwilę będzie dziesiąta,
Ja uciekam z religii.
ja z boku.
będzie lekcja się zaczynała. Ja zastanawiam się, może zrobimy jednak wagary jakieś, ucieczka ze szkoły, z lekcji, co?
Dobrze, ja tutaj udaję influ, influ.
<laughs>
A, dobra, dobra.
Influ, influ.
No, ale to wiesz, to, to ten, to co, maraton, maraton wagary zróbmy może, nie?
Aż kusi.
Dobra, wagary?
Poleci,
No to
Tak, tak, tak.
no.
dobra, pasuje mi to.
Dobra, okej. No to czekajcie, ustawmy się jakoś ładnie. <laughs> Joszelka, co ty robisz?
Co tu chodzi? Ja cały czas to robię.
<laughs>
<laughs> Przestań w końcu.
Ja udaję influ, influ.
Weź, bo pani z maty cię obserwuje przecież.
No to właśnie wiem, na moim Instagramie na pewno i obserwuję, dlatego wie, co będziemy teraz robić.
I później będzie to się... Na... Na, y, na czym? Na Iragamie? <laughs> Dobra.
E, Iragamie, tak?
No.
Przepraszam, Iragam.
I pokazujesz trasy?
Dobra, no czekaj, dobra, spokojnie. Nie, nie będę pokazywał trasy, trasa jest skomplikowana, ale wszyscy, my już wiemy, jaka trasa będzie.
O.
Tak.
Ogólnie będą y, samochody,
Wiemy, narysuję w Paincie.
Ja teraz tutaj sobie przeklikam.
samoloty, helikoptery i łódki.
Dobrze.
No, dobra, to ustawmy się ładnie. Zaczynamy od auta i lecimy na lotnisko. Tak? Czy, czy tą trasę pokazać wszystkim?
Dobra.
Eee, będzie git.
<laughs>
Dobra, dajcie escape, szybko przelecimy. Dobra, słuchajcie, moi drodzy, trasa wygląda mianowicie tak. Jesteśmy pod szkołą, bierzemy dowolny samochód jeżdżący lub motocykl.
Mhm.
Lecimy, jedziemy, przepraszam, na lotnisko, skąd bierzemy dowolny pojazd latający. Stamtąd lecimy i musimy wylądować na plaży, najlepiej obok wesołego miasteczka, skąd kradniemy pojazd pływający, skuter lub motorówkę.
Tak, tutaj. Tak. Motorówkę.
Pływamy do kanału, z kanału wypływamy po drugiej stronie, płyniemy prościutko, jesteśmy w takich prywatnych dokach, wybieramy sobie jakiś samochód jeżdżący lub motocykl i później jedziemy bezpośrednio na parking przy kasynku.
Tak.
Skąd bierzemy kolejny samochód, wymiana, i jedziemy w takim bądź razie dalej później na Sandy Shores, czyli właśnie na te lotnisko.
Dokładnie. Candy Shores, tak. Tak.
Skąd bierzemy dowolny pojazd latający, może być samolot, helikopter i lecimy do bazy wojskowej, gdzie musimy wylądować i przetrwać przynajmniej sekundę.
Eee, no to już wygrałam.
Dokładnie. Dobra. Ej, gościu! No.
Co wy robicie?
Chowaj to. Dobra. Czekaj, ustawcie się.
To ja już...
Zróbmy ten na trzy cztery jakoś ładnie, nie?
Dobra, pan już wygrał.
Dobra. Ej, bo tam już biegnie jeden. Trzy, <laughs> cztery. Go, go, go! Poszli, poszli! No przestań! To zatypiasz!
Halo. Co jest?
Bez strzelania, łobuzie jeden!
Co za paruwa?
Nie mówiłeś.
Oszukista!
<laughs>
Oszukista!
Przepraszam?
No, nieźle.
Wypadł, Joszelka! <laughs> Wypadł! Nie!
O, tu jest Mustang od Berberta, weźcie sobie.
Łobuziu! Ja wziąłem właśnie Mustanga.
A, ja muszę się sama teraz wybijać tutaj.
Wybić to se możesz.
Ale, ale mam przewagę. Zniszczę was, sama prosta droga, sama prosta droga. W końcu jestem
Go, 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 go,
Słucham, co ty tam gadasz do
szybki.
go, go, go!
siebie?
Minivanem rodzinnym jadę.
No to dlatego będziesz bardzo szybki.
Czym jedziesz? I tu policja w ogóle śmiga. Wszystko, wszyscy po Rena ja cisną.
<laughs>
Pora na, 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 pora na.
No wszyscy po mnie cisną, to, to, to zgoda.
Po Renie, po Rena. Czekaj, spokojnie, dobrze.
No ja nie.
Weź tym minivanem, tata tam jest ten...
Ty też, też.
Y...
Co to za autobusy i to dwa, o ledwo co.
Nie! Chłopie!
Co wy robicie?
Ty wziąłeś minivana? Przecież to auto dyrektora!
No.
No to, a na pewno to auto dyrektora.
Auto od dyra.
Na pewno, albo dyrektorki, to zależy, zależy.
No, a ja wziąłem, a ja wziąłem, a ja wziąłem Mustanga od tego.
<laughs>
Berberta.
<laughs> Od
Bo tam akurat
Takiego
Berberta, tak.
Berber chodzi do szkoły.
nastolatka.
Akurat był na lekcjach.
Tak.
Dokładnie.
Tylko szkoda, że mu szybę wybiłeś.
I usłyszał, jak zapalałeś silnik, włączałeś silnik i Berbert pomyślał, o, chyba mu.
Ej, w ogóle policja za tobą jedzie, typie. Cały czas nie... O, rozbili się.
Sztuczny tłum, sztuczny tłum.
Już tłum?
<laughs>
<laughs>
Ej, czemu w ogóle tutaj wyjeżdżają takie jakieś ten, ciężarówki i tak dalej? Normalnie jak oskryptowany wyścig.
I don't know, bro.
Ej, Joszelka mnie dogoniła.
I don't know, bro.
Siema.
No ma sportowe auto.
No, da- zostawiłeś mnie tam.
Uuu, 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 uuu.
Co robisz? Co ty robisz? No, ale, ale się porobiłeś, powiem ci.
Ale porobiłem, wypadłem.
O, robiłeś się.
Się porobiłeś.
Najgorzej.
Wszystko widziałam.
Masakra, no to teraz mam teraz dłuższą drogę. Ja w ogóle... To jest słabe auto jakieś.
Oh man. O, już zgubiłem pościg nawet.
Dobra, ale zawsze mogę nadrobić dłuższym przetrwaniem w bazie, bo tam będą dodatkowe punkty.
Najgorzej. I po tym, co teraz zrobiłam, ludzie mi powiedzą, że ja nie potrafię jeździć samochodem.
To?
Całą drogę nic nie zrobiłam,
Nie potrafisz jeździć samochodem.
Nie potrafisz jeździć samochodem, co?
nie... Totalnie. Wszyscy będą mi tak pisać. Ostatnio mi pisali, że ja nie potrafię jeździć, muszę się nauczyć, muszę wziąć selekcję jazdy samochodem.
Uuu.
A oni nie znają się na dobrej zabawie.
No musisz, musisz.
Go, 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 go!
Dobra zabawa nigdy.
Jest tutaj cokolwiek, co mogłabym wziąć?
E.
No to na przykład to, co ja wziąłem. <laughs>
Oho. Dobra. Czekaj, na którym ty... Aha, bo ja mam inne sterowanie <laughs> teraz, zapomniałem. No tak.
O, dobrze, dobrze. Kolejne sekundy dla mnie.
Dobra, ciśnij, ziom, ciśnij!
Niby, niby lecę, a jednak, e, jadę sobie.
Czy to mogę wziąć? Mogę.
O, mogę, mogę lecieć, mogę lecieć, dobrze. Na szczęście to jest w miarę bliziutko. Więc... Najważniejsze, żeby wylądować bezpiecznie. Jak nie wylądujecie, to musicie wracać po samolot czy coś.
A, ciumkaj tam.
Boże, czemu tak to powoli leci?
Chyba ty, to ten co wymyśla zasady jeszcze już w trakcie trwania w ogóle.
No jak to, no? Ja tak, no oczywiście.
<laughs>
Jak się tym lata?
Dobra.
Tak się lata, dobra.
Jak się tu lata? Normalnie chwytasz ten drążek.
Nie pamiętam, jak się latało.
Pytasz dzień, carpe diem.
Chwytasz drążek i lecisz.
Tam jesteś drążek.
Czekaj, bo ja tutaj muszę...
Jezu,
Co ty robisz?
No próbuję, właśnie ląduję.
Dlaczego lądujesz? Mogę ci pomóc.
No bo tu muszę wylądować, muszę wylądować bezpiecznie, o.
Pomóc ci wylądować?
O.
Tak, pomóż mu wylądować, przebij mu skrzydło.
Dobra, go, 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 go. Kurczę, co tak powoli?
Ale tu ciemno.
Biegnij, no znaczy płyń.
No ma najlepsze wagary ever. No właśnie tak.
Najlepsze, nie? Też tak
<laughs>
Totalnie.
kiedyś w szkole robiłem. Motorówki były, wszystko było.
Mhm.
No. Pomimo tego, że nie mieszkamy nad... Wow, w nadmorskim tym. Ej, za, czemu takie fale tu są? Dobra.
Mam nadzieję, że to tędy.
Wyląduję tu.
Go, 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 go.
Będzie dobrze, będzie dobrze, będzie dobrze. Wylądowałam. I to jeszcze wojskowym.
Dawaj, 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 wpływaj.
Gratuluję, gratuluję, gratuluję.
Dobra, płyniemy.
Dumny.
Znaczy ja płynę w sensie już. Ren chyba dopływa. Czy mi się wydaje?
A to miało być tu, gdzie parkują te łodzie, łodzie, czy jeszcze dalej?
Tak, tak, no ten prywatny parking taki właśnie ten, takie prywatne doki, nie? Na prywatne łodzie. To tam sobie możesz wyskoczyć gdzie chcesz po prostu i ciśniesz, nie?
Ciśniesz.
Dokładnie. Nie kiśniesz, tylko ciśniesz.
Na kasyno, na kasyno. Dobra, dobra, dobra.
Kisnąć to będziemy kisnęli w bazie wojskowej.
Dobra tam.
A!
I to pewnie krótko. Szczególnie, że, że, że wylądujemy i z buta będziemy musieli jakoś tam cisnąć.
A, ej. Tutaj też musisz z buta, bo nic nie jedzie. Nic nie stoi na parkingu nawet. Słyszę helikopter cały czas.
Co ty mówisz? O, helikopter tam startuje. Szkoda, że tu heliki, heliki nie możemy teraz wziąć.
<chuckles>
Dobra. Hop, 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 hop. Go, go! Jakie fajne auto widzę! Czerwone, będzie szybkie na pewno. Bo kolor jest najważniejszy.
Jasne.
No oczywiście, że kolor jest najważniejszy.
No, wiadomo. Kolor daje ci dziesięć tysięcy do prędkości. Ja sobie ogólnie już teraz będę zaznaczał też.
Jak fajnie skacze. Podskakuje.
No jedź tym, odpalaj tu szybciej!
Ja.
Dzida, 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 pięknie.
Ej, jest... Chyba jadę znowu tym samym minivanem.
Ej, dawno.
<laughs> Tylko czarnym.
Co ty gadasz? Ej, czemu policja mnie ściga teraz?
<laughs>
Za co?
Bo jesteś
Szybko muszę wysiąść.
Czemu policja mnie ściga, się pytam
zwolny.
Szybko
się.
Jakbyś był szybki, to by cię nie ścigało.
wysiadamy.
Dobra.
Szybko, szybko,
Dobra.
Uważaj, bo porozstawiałem miny tutaj, także...
szybko, szybko.
Tam jest gdzieś mina.
Miny zbliżeniowe?
Zmieni, zmieniwana? Aha, zmieniwana miny rozstawiasz.
To wiesz, jaki mam
No tak, w sumie by się
Racja.
pojemny bagażnik?
zgadzało.
Wiesz, jaki mam pojemny bagażnik?
W sumie się zgadza.
No i taka sytuacja miała miejsce właśnie w tym momencie.
No. Miała.
Czemu mnie policja ściga? A utkać się.
No właśnie. No przesuń te auto, typie! Jedziesz jak krowa jakaś, co ty? Za gościu.
Mumu.
<laughs>
On robi mumu.
Nigdy nie widziałem jeżdżącej krowy i chętnie bym chciał zobaczyć.
Masakra, ja tu robię wyścig. Ja tu wagary robię. Znaczy ogólnie większość...
Dlatego, dlatego ci ścigają, stary.
Większość ogólnie pewnie jeździ autobus, wyścig robi autobusem, nie?
Okej, właśnie dlatego. Tak? Autobusem jeździsz?
No.
Okej, rozumiem.
No nie, w sensie dzieciaczki, jak tam robią wagary, to autobusami
Dzieciaczki.
To ty, co wyzywasz?
później, wiesz.
Co wyzywasz?
No.
No bo wagary wiadomo, że są nieładnie, nie wolno.
I teraz lotnisko.
No okej, rozumiem.
Nie, nie, nie zalecamy.
Mhm.
Oficjalnie przynajmniej.
Dlaczego za moją głowę wyznaczono? Co?
Za moją też właśnie.
Nie fajnie, nie fajnie.
Ty patrz, dogoniłem Rena chyba, czy mi się wydaje?
Tylko że ja już odjeżdżam być.
A, ty właśnie odjeżdżasz.
<laughs>
Okej.
Ja jeszcze mam chwilę.
Ja szybko szukam jakieś super szybkie auto.
No teraz ja wziąłem czerwone.
Ty, tu nic nie ma. Jakie badziewia tu stoją?
Wszystko porozwalał. Przyjechał, porozwalał wszystkie auta i...
Nie, nie, w sensie, w sensie, w sensie jednej te same stoją, wiesz,
A nie, nie zdążyłem, ale następ,
O matko, co
takie lipne.
następnym razem zapamiętam.
ja robię?
U, u, u! Czekaj, wysiadam!
Co ty tam robisz?
Zmieniam auto szybko jeszcze, bo znalazłem inne.
Nie fajnie.
Ale to jest dokładnie, macie gwiazdki dlatego, bo was ścigają was za, no, za te wagary.
A
No, a
<laughs>
ciebie nie ścigają?
tak, no, no, mnie teraz dwie gwiazdki ścigają za wagary właśnie.
Ścigają. <laughs> Ale ja jestem nieuchwytny.
Paweł!
Dobra, go, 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 go!
Ciumkaj tam.
No way.
Z drogi śledzie, Pawełek jedzie!
Mam to samo, ale będzie dobrze.
Czekaj.
Proszę mnie puścić.
Dobra.
Nikt nie powiedział, że nie mogę mieć
Mam jestem czerwony.
Puch!
dwa razy tego samego auta.
No nie, ale bo ja jechałem chyba dwa razy tym samym autem na start.
Dobra. Pięknie. I teraz tak, ja ogólnie czekaj.
No, a ja teraz biorę dokładnie, kradnę, ale to samo.
Dzwonię do Lesterka szybciutko. Bo będą utrudniać życie.
Nie no, jeszcze się wywaliłem. Jeszcze do mnie strzelają.
Paweł, zostawiłeś tu swoich kolegów.
Tyk. To nie moi koledzy. Czekaj, Ren, czemu, co, co, co się stało? Czemu tu umarłeś?
Zablokowali mi, jeszcze wbijają do mnie do pokoju. Gadają głupoty.
Hi.
Będę musiał się potem z nimi
What service are you looking for?
Co się dzieje w ogóle?
rozprawić.
Re... Nie, to, to, to ja nasłałem najemników do twojego pokoju.
Can't handle the heat, my friend? Okay. Leave it with creepy
<laughs>
<laughs> Zapłaciłem im batonikami.
Uncle Lester.
Okej.
Przeszkadzajcie mu tam!
Ja nie mogę. I mnie zajumali. Dobra, wziąłem nowe auto, które się okazuje trzecim autem tym samym.
Ale właśnie to jest piękne, ale to jest właśnie piękne, słuchajcie, że po prostu w maratonie nigdy nie wiadomo, jakie auto będziemy, jakie auto będziemy mieli, e, co się stanie, e, czy ci, no,
Co się dzieje tak? Czy ci internet wywali, czy prąd może?
no, czy ci mama wbije do pokoju?
Albo siostra, albo brat.
Wracaj na obiad! Obiad, obiad!
Obiad.
No.
O, to, to bym, to, to bym zjadł.
Albo sąsiad może akurat, bo zaczyna cię zalewać.
Eee!
I sąsiad ci na szybko wbija do, do mieszkania.
No nie?
<laughs>
Ty, łeb w łeb jedziemy teraz.
Wiesz?
Ej, jakie emocje normalnie.
Jak na grzybach.
No dosłownie.
Albo na szachach, tak.
Jak na sudoku.
Dobra.
Rozumiem, rozumiem.
No leć, chłopie!
To ja robię, nie tędy.
Widzę, że dwa takie same pojazdy są.
I ja nie będę mieć pojazdu?
Dobra, biorę.
Ej!
Hop. Nie, no trzy są łącznie, ale spoko, zanim ty dolecisz, to się zrespi dziesięć jeszcze.
No chyba cię pogrzało, jak ja tu już jestem.
Tylko nie wierzę we mnie, bo wybuchniemy.
<laughs>
Dobra.
Muszę jeszcze tam dojechać.
Teraz we, weźmiesz ten drugi? Czy bierzesz y, s, y, awionetkę?
<chuckles> Wezmę ten drugi.
Bo ja zastanawiam się, czy awionetka, czy śmigłowiec będzie szybszy, wiesz?
Nie, nie będzie szybsza
Paruwo!
Ej, słuchajcie, normalnie w ostatnim momencie normalnie wyleciałem do przodu.
ta awionetka.
I czym ja mam lecieć? Wy dobrze
No
No są tu
wiecie, że ja nie
może awionet.
jeszcze dwa.
umiem le- lecieć, a to w dół parówy jesteście.
<laughs>
Przecież tam jest stoi helikopter jeden.
Wzięli wszystko. Wszystko wzięli.
No, weź sobie helikopter jeszcze jeden.
Wszystko wzięli.
Przecież tam jest. Przecież tam jest.
Nie ma.
No.
O, kup sobie okulary.
<laughs> Nie ma.
Ej, nie, no bez jaj, słuchajcie, to jest niemożliwe, po prostu Ren, byłeś tak z przodu i normalnie...
Bo zagadują, ja będę stosował przemoc domową.
Ja przekupi-, przekupiłem policję po prostu.
Co ty,
<laughs>
Teraz, teraz, słuchajcie, ale nie, wszystko się, słuchajcie, wszystko się może
co tam gadasz do siebie?
<laughs> Oczywiście w G T A pięć.
zmienić. Od razu protip, lećcie nisko, słuchajcie, lećcie nisko, żebyście mogli bezpiecznie wylądować
<chuckles>
Tak, tak.
ten i wysiąść.
Tak, tak.
A ty leć do góry nogami.
Bo was, bo was odrzutowcy strącą.
Leć do góry nogami.
Dokładnie, do góry nogami musisz to zrobić, bo inaczej to niezaliczone będzie.
Chyba u ciebie w domu.
Nie zaliczymy ci tego podejścia.
Ja ci nie zaliczam, tak, właśnie tak.
Dobra, lecę bardzo nisko.
Tylko pamiętaj, nie za nisko.
Nie, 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 nie zniżę się do tego poziomu. <laughs>
Ja nie wiem, do którego poziomu chcesz się zniżyć, ale wiesz.
Dobra.
Dobra, szybko wysiadaj, bo czołgi chyba. Dobra, dotknąłem ziemi, dotknąłem ziemi, wylądowałem.
Czyli przegrałeś, przegrałeś, przegrałeś.
Jest bezpiecznie, jestem bezpieczny.
Było kto ostatni, było kto ostatni.
To się.
Dobra, teraz jak najdłużej przetrwanie. Okej, i teraz muszę znaleźć jakiś pojazd. Dajcie mi jakieś auto, bo ja muszę tutaj wziąć się szybko ewakuować. Czołg! Słyszałem wybuch. Że to ktoś wybuchł z was.
Wybuchają tylko marzenia tych żołnierzy że o tym, że mnie pokonają.
Ej, ja w ogóle przekąsek nie mam. Teraz sobie przypomniałem.
Bezpiecznie wylądowałam.
Nie mam przekąsek, ludzie. Jak mam tu przeżyć?
Podobało mi się.
Jedź, typie, jedź!
Ej, masz tam autko? Super, idę do ciebie.
Tak, wzią, wzią, wziąłem, wziąłem już auto, wziąłem już auto.
Ale do rana mówię.
Nie! Dobra. Ej, przebili mi oponę, przebili mi oponę.
Co to stoisz w siatce?
Czekaj, czekaj.
Dobra.
Dobra. Do, do, do.
Okej.
Nie widzę, strzelam do helikoptera.
Ja nie mogę.
<chuckles>
Ej, ja życia nie mam, naprawdę, już nie mam życia.
Nie przejmuj się.
Znowu wybuch słyszałem. Co to?
Czołg, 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 czołg.
O! Aaaa!
Czołgista tam ci wyskoczył?
Dobra, on ma wolną lufę.
Ma bardzo wolną lufę.
E, czy można oszukać i pojechać na przykład do tego, jak to się nazywa? E, do e, tej wieży? Bo tam do wieży można wejść.
Chyba do Białowieży.
Nie da się. Co ty robisz?
<laughs>
No, biała jest trochę, no.
O!
Także trochę biało wieża.
Krzaki!
No i ten był przezroczysty.
Tak, ten był przezroczysty, drugi, drugi nie.
Czekajcie, tutaj mamy, tutaj mamy. O, dobra, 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 dobra.
Helka. Helikopter.
Dawaj, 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 szybko, wsiadaj, wsiadaj. Go, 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 go.
Transformersy nas dalej gonią.
<laughs> Ale opony wszystkie całe.
No jedź tą ciężarówką, typie! Czemu tak długo?
Chyba. Bo teraz... To nie, tam Panzerfaust.
Dobra, jadę, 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 uwaga. Mam milimetry życia, milimetry życia mam.
Gdzie Panzerfaust?
Tam na lotnisku był.
O kurcze, faktycznie. Strzela!
Czołg! Czołg na lotnisku, na płycie!
No nie tam!
Czołg na płycie!
Wszędzie są.
Strzela! Na, na, na!
Czołg na płycie! Czołg na płycie! Czołg na płycie!
<laughs>
Do was wali, dobrze.
Na płycie C D ROM.
Dwa czołgi na płycie! Dwa czołgi na płycie!
Uciekamy.
O, jak idealnie, ej, o, ładnie.
Ło! Ło! Nie, tu jest czołg.
Tu jest też czołg. Mamy przegwizdane.
Dobra, samochód.
<laughs> Oh yeah.
Masakra! Nie no.
Lawirowanie między pięcioma czołgami.
Lawerowanie, co?
Tak, dokładnie to. To się tak.
Dobra, chłopie. Dobra, czekaj.
Czekaj, szukam, czym mogę tu strzelać do nich.
Nawijam. Czym strzelać?
E, to jest dobre, to, to będzie twoje.
Czymkolwiek.
Dobra, tam, weź sobie
<laughs> Czymkolwiek,
<clears throat>
to.
co da radę.
Stawiam cię, nara. Było miło współpracować.
Na razie.
Najgorzej, bo tu mam teraz w tym momencie bardzo powolny pojazd.
Teraz lecę na Cayo Perico.
Dwa czołgi! Dwa czołgi! Ren z płyty lotniska ucieka. Dobra, dobra, też w takim razie, czekaj, może mi się też uda.
Ale to jak bez... Beze mnie?
<laughs>
Dawaj, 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 dawaj.
Ale że tak beze mnie, no wy parówy jesteście.
Robię odsiecz powietrzną.
Ja nie mogę, czekaj, weźcie ich stąd, weźcie, za dużo ich tu jest. Dobra, ja idę po tego, po, po samolot. Spróbuję wziąć samolot, ukraść.
Nie ma tu nic. Nie ma tu nic. Hangary puste.
Robię odsiecz powietrzną, chyba że mnie zaraz czołg jakiś namierzy.
Hangary puste.
Dobra.
Jak tym się lata dziko.
Szybko! Szybko! Szybko!
Czołg.
Co tu wali do mnie?
Czemu Franklin do mnie dzwoni teraz? Franklin w tym momencie
Otwieraj to! Dobra, uwaga, Ren startuje, ostrożnie. Czołgi, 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 czołgi!
<laughs> Dawaj mi to.
dostał, ale ta rakieta nic mu nie zrobi jednak.
Szybko wsiadaj, Yoshelka.
<laughs>
No szybko, Yoshelka, wsiadaj.
Dobra, jest, wystartowałem!
Dostają
No co za...
Pięknie!
lańsko.
Nie.
Nie, Yoshella.
Joszelka!
Byłam w trakcie wsiadania.
Wiem.
Mówisz?
Tak. <laughs>
Zdarza się.
To zawsze, dlatego, dlatego ja znalazłem sobie w hangarze, bo tak pomyślałem, mm, zaju-, zajumają mnie jeszcze pewnie.
No ja przejechałam po wszystkich hangarach, wszystkie puste.
Nie, nie, nie.
O, dobra, cyk.
No i trochę poczyściłem tutaj nawet.
Uwaga, strzela do mnie!
<laughs> Niestety, co to za helka?
Dobra, uwaga, przyleciały samoloty.
Rozwalamy bazę.
Trzeba rozwalić te samoloty.
Tak? No to ja już lecę.
Dobra, widzę samolot.
Biegnę, pędzę.
Karbobob jeszcze tu jest.
Pyk! Wleciałem w niego.
Dobrze. No, yy, moi drodzy, ogólnie...
Ło! Nie!
Nie! Gdzie jesteś? Ren też zgaszony.
No co jest?
<laughs>
Nie mogę w niego trafić.
E, do... Czemu jestem na bagnach? Co ja jestem Shrek, czy co?
Jesteś.
Wyminąłem Carboboba i wleciałem w wieżę. <laughs>
Czemu Cargo Bob mi ucieka?
A, okej, nie, to...
Halo?
Nie, no ja ogólnie wleciałem w inny samolot. Rozwaliłem go i wleciałem. A teraz jestem na bagnach, więc nie ma co, czy to jest jakaś sugestia, czy co?
Ja jestem na, na autos... <laughs>
Autostrada.
Ej, ogólnie osiemnasta trzydzieści pięć jest w grze, wiecie o tym?
Znaczy już po lekcjach.
Już można wracać do domu, bo kolekcja.
Mama do mnie już dzwoniła dziesięć razy, czy gdzie jestem.
No właśnie, już po lekcjach.
Obiad zimny, obiad zimny.
Musimy... Musimy wracać na zimny obiad, słuchajcie. Nie ma innego wyjścia.
Nie fajnie.
Także, ej, ja totalnie w bagnach jestem.
A!
O, masakra.
Niszczę tutaj wszystkich żołnierzyków. Mam takich klasykowych.
Yy, dobra, to co? Lecimy na obiad, na obiadek w takim razie?
Tak, obiad bardzo dobry pomysł.
Tak, tak, tak.
<laughs> Jak on śmiesznie biegnie. No to tym symbolicznym kończymy. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Pa, pa.
Pa, pa, do następnego.
Na razie!